Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Kwadratowej Krainie. Ten odcinek powstał troszeczkę, a w zasadzie powstaje troszeczkę spontanicznie. Nie mam na niego za bardzo pomysłu, ale to dlatego, że właśnie przed chwilką dowiedziałem się, że no dzisiaj, w momencie, w którym wy to nagrywacie, to będzie akurat dzisiaj, czyli 5 lutego, nasz kapłan Mielron ma urodziny, ma swoje 22 urodziny. W związku z tym, no, trzeba będzie mu przygotować jakiś prezent. Jeśli chodzi o prezent, no to tak, pierw pozbądźmy się jakichś śmieci, które mamy. To znaczy może nie tyle śmieci, ile rzeczy, które nam się teraz nie przydadzą. Dobra, to jedzonko się zawsze przyda. Ta ranga też się teraz nie przyda. Tyk. To się przyda, to się nie przyda, nie przyda. Dobra, obierzmy seta, bo nie wiem po prostu, co będzie nam potrzebne, a nie chcę seta zostawiać. I tak, będzie trzeba przygotować prezent. Myślę, że jako prezent przygotujemy tutaj no, książkę z mendingiem oraz 30 diaksów. I czy coś jeszcze? Czy mam tutaj też coś ciekawego? Stół nie. Sheety. Dobra, wiemy. Jeszcze weźmiemy sobie jedną książkę. Czy mamy tutaj? Nie, nie mamy. I muszę odnaleźć gdzieś w swoich skrzyniach atrament. Powinienem mieć go jeszcze trochę. Jak nie, to będzie trzeba ubić. Ubić, tylko... Jaki tu się śmietnik zrobił. Dobra, to będzie trzeba posprzątać koniecznie. Dobra. Dobra, nie ma tu, to może być jeszcze tam na dole. To już lecimy i zobaczymy. Tylko na dole to może być w kilku miejscach, ale podejrzewam, że najbliżej to w owczarni. W ogóle dajcie też znać w komentarzu, jak z dźwiękiem, jak mnie słychać, czy jesteście zadowoleni, bo zmieniałem mikrofon, no i mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać, że będziecie bardziej, bardziej zadowoleni. Dobra, czekajcie, mam to. I tak, będziemy potrzebować na pewno jakiejś wełny. Czekaj, zobaczmy może pierw Czy nie, czekaj, z tych może zasobów jednak faktycznie. Będę tylko tak, jakiej wełny użyć? Bo z wełny zrobimy obudowę do prezentu. Dobra. Dobra, to może wełny, które mi się za bardzo nie sprzedają, a mam ich dużo, to w sklepie je weźmiemy. Opa. Tak, tak, hop. Aj, za wysoko. Dobra. Tak. Aj, pióra nie wziąłem. Dobra, to jeszcze na górę. Jeszcze na górę. Pióra powinny być gdzieś tu. Są. Dobra, jedno pióro mi wystarczy. I lecimy. No tak. Tu. Pyk. Okej. Dobra. To co? Lecimy do sklepu. Jeszcze po wełnę, tak jak mówiłem. Hop. Szczerze mówiąc, to nawet dzisiaj nie miałem czasu wchodzić na serwer, bo miałem dużo pracy, więc być może nawet sporo mamy rzeczy do uzupełnienia w sklepie, ale to zobaczymy. Dobra. Wełny, której mam dużo tu. Dobra, niech będzie ta. Ile? Wezmę 4 staki. Ok. Czerwonej nie ma. Czy z fioletowej, czy może z tej? Nie wiem, co tu ta robi, ale ok. Wezmę. Dobra, powinno starczyć. <clears throat> Z miksu w coś.
Nieskończoność, moc. A dobra, dodamy mu mocy. Ale dobra, może moc piątkę zamiast czwórki. Ok. Nie będziemy tutaj naszemu przyjacielowi żałować. Będzie trzeba pouzupełniać ciernie. Widzę, że brakuje. Ok. Zaklęty ogień również. Jedwabny i naprawa też. No trochę tych braków jest. Muszę usiąść i pouzupełniać, no bo pójdą sobie gdzie indziej. Dobra, to jak jesteśmy już praktycznie gotowi, żeby iść do Mielrona, to przygotujemy sobie dla niego pisemko. Dobra. Drogi panie Mielron, z okazji urodzin życzymy samych sukcesów zarówno na kwadratowej krainie, jak i poza nią. Dołączamy moc i naprawę, by łatwiej panu się żyło. A i diaksem myślę, że pan nie pogardzi. Dobra. Jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę PanGremlin ze swoimi widzami. Także myślę, że... Oj, Kilian próbował pływać w lawie. Okej. Dobra, może tu zróbmy sobie... Okej.
Dobra, podpisz. PanGremlin. A, nie, dobra. Tam jest autorstwa. Moc życzeń. Podpisz i zamknij. Dobra, mamy już przygotowaną księgę i możemy iść do pana Miriona. Tylko tak, najłatwiej mi się idzie w zasadzie do naszego kapłana za pomocą mojego portalu, bo wychodząc później z Netheru trafiam bezpośrednio do domku Miriona, więc to jest dla mnie droga na skróty, a kawałek mam. O proszę, co tu się buduje? Ale to obczaj któregoś innego dnia. O, do klasztoru. Co on przebudował? No nie mówcie, że przebudował i ma gdzie indziej. Aj. Aj, aj, aj. Ale w sumie to zróbmy mu ten prezent tutaj. Nic nie stoi na przeszkodzie. Ile tu mamy tych kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. To tak. Użymy. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, trzy, cztery, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5. Ok. W tych miejscach zrobimy tu. Oj. Dobra.
Dobra. Ok. Hop, hop. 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 Będzie pod sam sufit, to nawet ułatwi. Ok, dobra. To myślę, że zrobimy pierw tak. Będziemy też dużo później tej wełny od nas. Ok. Że będzie musiał też jednak tych szczęście trochę naszukać, więc zabudujemy to w zasadzie w całości. Ok. Dobra, to mogę zabudować w całości, nie ma problemu. Pyk. Tylko tak, żeby mi starczyło. Hop. Ok, czyli 3 sztuki musi mi starczyć. A, dobra, mam tego na tyle dużo, że nie powinno być problemu. A tutaj damy skrzyneczkę. Ok. Diaksy, naprawa, moc życzenia. Ok. Hop, hop, hop. Dobra. Zabudujemy to w całości. Będziemy mieli pewność, że się nie zrespi tu nic, a przy okazji też się trochę naszuka. Ok. Ten prezencik tu.
Nie poddawaj się. Dobrze poszukaj. Poszukaj. Ok. Najlepszego. Ok, dobra. Także jak widzicie, w klasztorze, który tutaj już się też trochę zmienia, zostawiamy prezent dla kolegi Mielrona. Także mam też do Was gorącą prośbę. Dzisiaj, oprócz, jeżeli Wam się podobało, oczywiście zostawcie subika i łapkę u mnie. Natomiast wejdźcie na kanał do Mielrona. Macie go w linkach na dole, w opisie i w komentarzu pod jakimkolwiek jego filmem po prostu złóżcie mu urodzinowe życzenia. Na pewno się chłopak ucieszy, a że jest to bardzo poczciwy człowiek, który mi tutaj też w grze trochę pomagał, to myślę, że warto. Także dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!